Francja. Państwo, które na początku dziewiętnastego wieku stało się potężnym imperium, a jeszcze jedenaście lat wcześniej było na krawędzi bankructwa.
Pod koniec osiemnastego wieku Francją rządził Ludwik szesnasty. Nie był on jednak dobrym królem. Na początku swojego panowania do tysiąc siedemset osiemdziesiątego dziewiątego roku potroił dług państwa.
W takim wypadku Ludwik szesnasty musiał zwołać parlament, w którym obradowały wszystkie trzy stany Starego Ładu. Pierwszym stanem było duchowieństwo, drugim szlachta, a trzecim mieszczaństwo i chłopi. Trzeci stan, który był najliczniejszy w kraju, chciał większej władzy, jednak reszta się nie zgodziła.
Stan trzeci ogłosił się Zgromadzeniem Narodowym. Zrobił to nielegalnie i król zaczął obawiać się o swoje rządy. Pod naciskiem dowódców Ludwik szesnasty sprowadził armię do Paryża. czternastego lipca tysiąc siedemset osiemdziesiątego dziewiątego roku spanikowani ludzie ruszyli na Bastylię. Podbili ją w kilka godzin i zniszczyli doszczętnie.
Bastylia była symbolem władzy absolutnej króla. Była to twierdza służąca jako więzienie polityczne. Zniszczenie jej zapoczątkowało rewolucję, która trwała dziesięć lat.
Król nie był głupi i postanowił prze-, przechylić ten fakt na własną korzyść. Jechał do stolicy, mówiąc wszystkim, że dobrze się stało i że w pełni to popiera. Uważał, że to pomoże mu zachować władzę. Nie mógł się bardziej mylić.
Na rozkaz Ludwika szesnastego stan pierwszy i drugi przystąpił do Zgromadzenia Narodowego. Niedługo potem Zgromadzenie Narodowe uchwaliło Deklarację Praw i Człowieka i Obywatela. Nie był to koniec problemów władzy. W całym kraju wybuchły zamieszki. Chłopi mordowali szlachtę i grabili kościoły.
Rewolucja przybrała dla Ludwika szesnastego zły obrót w październiku tysiąc siedemset osiemdziesiątego dziewiątego.
Ludzie chcieli wpłynąć na króla i cztery lata później ustanowiono konstytucję. Król stracił władzę absolutną, a miejsce e, arystokracji zajęła burżuazja.
Austria i Prusy były po stronie króla, gdyż obawiały się, czy rewolucja nie, nie ogarnie całej Europy. Gdy obywatele się o tym dowiedzieli, oskarżyli Ludwika szesnastego o zdradę i ścięli go w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym trzecim roku.
Po śmierci króla rewolucja trwała jeszcze sześć lat. W międzyczasie władzę przejął dyktator Robespierre.
Robespierre był przywódcą Jakobinów, ruchu lewicowego, który żądał reform. Jego rządy wprowadziły okres wielkiego terroru. Przez rok jego działań ściął ponad czterdzieści tysięcy Francuzów. Gilotynował każdego, komu zarzucono zdradę rewolucji.
Nic dziwnego, że ludzie się zbuntowali i napadli na Robespierre'a w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym czwartym. Wtedy próbował popełnić samobójstwo. Nie udało mu się, więc go ścięli.
Potem wprowadzono dyrektoriat i władzę przejął Napoleon Bonaparte.